Siemano wszystkim, to jest znowu Saga pięć cztery pięć cztery oraz...
Oraz ja, pan Cortex, witamy.
Tak, mam taktyczny ciężki pancerz, mogę wziąć?
Możesz.
Dobra.
Pasywka jest dwadzieścia procent mniej obrażeń, więc czemu nie? A więc, szanowni państwo, jest czas na drugą misję.
Oczywiście, że tak. No i zaczynamy.
I lecimy. Jako teraz obaj gramy białymi panami, bo już nie ma potrzeby, żeby grać innymi.
Żółte, żółtym.
No, jestem, ja jestem czerwony, ty jesteś żółty. Więc... Ty zmianę nie bij, bo ty masz mniejsze obrażenia. Ja w ogóle większy od ciebie jestem, ej.
Pff, murzyn, bo jestem kobietą.
Ja jestem biały, a nie murzyn.
Pumpekrzyn! Kurde!
Czekaj, bo zaraz zginiesz.
Pomocy!
Co z ciebie za medyk? To nie ma być easy. Znaczy normal.
Boom. Boom. Nie trafiłem.
Dobra. Lecimy.
Ja tylko tu trzy strzały.
No, czego się spodziewałeś? Oszczędzaj amunicję.
Myślałem.
Co, jak, jak, jaki masz do T K pasyw?
Chodzę tyłem.
Dobra, i biegnij, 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 te drzwi nie mam jak zamknąć. Ty do przodu patrz, cholera.
A. O kurde.
Biegnie będę.
Ta pumpek jest do dupy.
Czekaj, bo się palisz, nie uciekaj, bo się palisz.
To kurde, gaś mnie, frajerze.
No się już ugasiłem, patrz, bo zaraz zginiesz, cholera. Może byś mnie uleczył, co? Nawzajem się liczymy, tak. No lecz mnie, no.
A czym się leczy? Ale wiem.
No, lewym, a wciskasz środkowy, żeby siebie. No lecz mnie, no. Środkowy, żeby siebie.
Już.
Dobra. Więc jak panowie widzicie, mamy proskilla.
I panie.
Ta, pan, panie, panie i członkowie S L D. Mamy proskilla.
Ho, ho, ho.
Prawie, pra, bo nie zginęliśmy, a mogliśmy. I teraz, panie Sago, nie wchodź tam, idziesz na górę i to, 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 to.
Ale, ale ostatnio przeskoczyłem. Prawie. Ja mogę prawym?
No ja...
Mogę to zniszczyć wręcz?
Nie, bo zginiesz, to jest wybuchowe. Strzelaj w to. Więc ja, widzicie, użyję mojego Pro Zero Skilla, żeby przejść przez to.
Ta, jasne. Ona cheatach gra. Ej, nie mogę przejść, już mogę. O kurde, z medika nawalę.
No. Nie rób siarb.
Amunicja.
Nie, nie zabieraj już całej, co? No nie zabieraj całej, no. Ale z ciebie skret.
Masz jeszcze tam amunicję.
Dobra.
Ale mi jest bardziej potrzebna.
<clears throat> Teraz będzie... To jest z autoguna. Dobra. Teraz będzie super Pro Zero akcja na windzie. Jest gotowy. Boom. Winda, winda. Nie chodź tak, bo zaraz zginiesz.
Czemu?
Bo oni z góry będą spadać. Więc tak.
Czemu ja to... Jak ja, jakim cudem ja nabiłem dziewiąty poziom?
Dzięki mnie oczywiście.
No przecież ja z tobą grałem, to już miałem chyba ósmy.
Piąty.
To piąty.
Dawaj, bijemy ich z mele.
Gdzie oni są?
No spadają dopiero. Bij ich z mele. Bum. Taką pięść dostać w ryj, nie? Czy to ich, oni wybuchają od tego.
Czemu są takie te spowolnienia czasu?
To jest adrenalina. Ale wiesz, jak, tylko to musi być siła, skoro pięść dostają, a oni wybuchają, nie? Z pięści. Co?
Tak.
<laughs>
Wiesz jak to, trzeba, wiesz jak to się liczy?
Jak?
Dwa dodać e, ten kwadrat, podzielić przez trójkąt.
Co? Jaki trójkąt ty pierdzielisz?
Nie wiem.
No lecz się tak, będę cię osłaniał.
Dobra.
No ty jesteś medykiem, nie będę cię leczył.
A ty kim jesteś, przepraszam bardzo?
A ty?
Ja medykiem.
No właśnie, więc się lecz.
Ale ja się palę. Kurde, palę się, debilu.
Masz, leczyłem cię. Raczej ugasiłem cię.
O kurde. A.
No bij ich, ja ich, ule- ja ich, ja cię... Kurde, teraz ja zginę, pa... No nie! No ale dreny masz przynajmniej. To zrób to, co ja nie mogłem. Ajajaj, ajajajajaj.
Przeładowuję.
No bij z mele w takim razie. Właśnie nie, ty masz mało damage'a z mele, uciekaj. No lecz się, no. Biegaj z medganem i się lecz.
Nie, prawda, nacisnąłem. O.
Więc tak, ja żem zginął, haha. Co, co ty zrobiłeś? Wyrzuciłeś medgana chyba w ogóle. Ej, miotasz po mnie, nie podnieś po mnie.
Kurna.
A.
Nie.
Ale z nas lamy są.
Od checkpointu?
<laughs> Co ty, nie masz tak od początku. Taki check.
No nie, ej, mi się nie chce.
O, ale... A może, nie wiem.
To... Od checkpointa.
Checkpoint, ale słuchaj, misje trwają po ile? dziesięć minut?
No trudno. To jeszcze raz nagrywamy. Znaczy nie jeszcze raz nagrywam, tylko dalej jedziemy.
Filipek.
Co?
Jesteś. Dobra, ja zmieniam.
To nie, ty bądź medykiem.
Ja będę oficerem.
No ja właśnie chciałem być oficerem.
Czemu?
Dawaj, obaj oficerami będziemy.
A co oficer daje?
<laughs> Nawet nie wiem, co... Wiecie, że ja nie, nawet nie wiem, co...
Dowodzenie jakieś, a co daje dowodzenie?
Ja nawet nie wiem, co dodaję właśnie. Ja nawet nie wiem, co to dodaje.
Snajpę sobie biorę.
Po co?
Nie wiem, ale wieżyczkę na stówę biorę w, w windzie sobie te rozłożę.
Dobra, ale po co ci tech? Tech ci niepotrzebny jest. Weź medyka.
Będę weldował, nie.
No, <laughs> Jezu, nie potrzebujesz technika, żeby weldować.
Wal się, gram. <laughs> Dawaj, włączaj.
Zaraz. Czekaj, no.
Windykator jaki?
Dwa windykatory.
Race, bo... Co, co dają race ogólnie?
Co racja, światełko. I, przy... I chyba przyciąga. One chyba tak biegną.
To bierz.
Czekaj, zaraz ci powiem.
Żelaza pięć oraz obrażeń wręcz.
A nie, jak flara jest, to masz auto-aima. To zwiększa mi obrażenia z mele.
Tak, widzę, widzę.
Dobra, lecimy.
To na którym poziomie się odblokowuje?
<clears throat> Co? Racę?
No.
Na trzecim.
Poziomie?
Nie wiem, zaraz ci powiem, na którym się... Racy? Nie, racę masz od razu.
Ale nie, nie rację, to, to co teraz masz?
A, na dwudziestym.
Granaty zamrażające mam.
No to weź, jeśli są potrzebne.
Ktoś mi spamuje na Skype'ie. Dobra, da, gramy.
<coughs> Więc tak, to była nasza super próba.
D- numer dwa.
Tak.
Ciśniemy. Zablokowałem się.
Ja i z mele będę bił tylko. Ej, ale miałeś wziąć medyka, no ja pierdzielę. Wszyscy my zginiemy od razu.
Lecz mnie.
Tak, czym?
No, masz te swoje diabelskie sztuczki.
Okej. To ja tylko Izmele biorę.
Spoko. To kto ci będzie leczył?
Dobra, nieważne. Nie będę ich brał z Izmele.
To już masz pół H P.
<laughs> Czekaj, bo tam coś chyba było na dole.
Co?
Nie.
siedemdziesiąt amunicji straconej przy, w przeciwnym, w poprzednim magazynku?
Tak? Tutaj, tutaj nie masz łącznie amunicji, tylko ci przy magazynku ten.
Tak, wiem, zauważyłem. Ale mam...
Chodź tu.
Chyba coś mało H P mamy.
No ej, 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 ej! Ej, zrobić ci coś? No, patrzcie, no Boże, co, co za zło.
Szybko, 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 szybko.
Jest. Tak, Saga jest mistrzem teamplaya w ogóle.
<laughs> Tak, sam idę do przodu. Może zaraz nagram coś z Lola.
O, weź uważaj, bo tam granat rzuciłem, teraz zginiesz.
Wybuchy, co się dzieją. Ła, ła, ła. Ej, pomóż jakieś, nie wiem. Kurde. A, pomóż.
No słuchaj, tutaj masz tego. Moje, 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 nie ma.
Amunicji nie mam. Ej, jaki frajer.
Tam będą jeszcze potem, chodź.
Ty.
Ty już amunicji nie masz, weź żal ci. Czekaj, czekaj, zaraz ci dam.
Co zrobiłem?
On ci dam, no co ty zrobisz? No Jezu, patrzcie po prostu, no. Abym ci broń dał, dałbym ci miotacz płomieni. A właśnie, mogę ci broń dać, wiesz?
Dziękuję. Dobra, teraz sobie poglądam, jak pan Filip gra.
To zblokowało się to. Nie może mi trafić, patrzcie.
To był pierwszy. Okej. Okay. Jaki frajer zużył mi tego działko.
<laughs> A co? Dobra, teraz jest super rush i w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. Biegamy.
Jeżeli teraz drugi raz przy, przy, przegramy, to kurde...
Nie wiem, że nie umiesz grać.
Trudno. Dajesz.
Ja w ogóle to sam zaraz skończę. Nie ma bicia. Jestem hardcore.
Co ty zrobiłeś? Jakiś...
Wciśnij Z.
Z?
Ta, przytrzymujesz. Co jest? Nie mogłem się ruszać w ogóle. Z mi się zacięło. Ej, Z mi się zacięło. Jest, Z mi się zacięło, nic nie mogę zrobić. Z mi się zacięło, Jezu. <laughs> Jaki żal. Nic nie mogę zrobić. Nic nie mogę zrobić. Nic nie mogę zrobić, jaki żal. A jeszcze spadłem z tej wieży, z tej windy. Jezu. Dobra, to było po prostu, no. <clears throat> Tak.
Znaczy...
Szanowni Państwo. Mam wrażenie, że to będzie dość długie, ten filmik.
Też mam takie wrażenie.
Ale teraz co zrobimy? Słuchaj, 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 słuchaj. Zrobimy taki, takie coś, że ja wezmę dwa miotacze płomieni, dobra? Dam ci jeden,
Ja. No.
a ty weź, nie wiem, coś innego weź. A ty weź dwa medgany.
Dam ci, ja ci dam jeden miotacz płomieni i ty mi dasz tego medgana swojego.
Jestem medykiem? Zobacz.
Co? Jesteś.
Ja nie mogę. Klikam na to.
Czekaj.
Nie mogę, nie mogę. Zobacz, ty masz dwa medgany.
Ty, co jest?
No ja też nie mogę.
O nie. Słuchaj, to, to nie, to słuchaj, to ty weź tego beacona. To weź heal beacona.
To biorę dwóch.
Chciałbyś miotacz płomieni? No. No, <laughs> nie, weź heal beacona. Weź, weź, słuchaj, weź, weź medgana i weź to, to, to pypko, co tak ten. No nie, weź tego heal beacona jeszcze.
To?
Nie, heal beacon, weź nie troluj.
Co to jest? To?
No to co, tak.
Ale ja tego nie biorę.
No weź, ja dam ci miotacz płomieni mój.
Dobra. Pas, pasuje. Ale czekaj, nie wiem.
I weź, nie bierz flarę. Nie bierz flar.
Co mam wziąć?
No nie wiem, pancerz albo coś.
Wziąć.
Weź pancerz albo ba- o, weź hornety, hornety, rakietki weź.
Mi... Miny laserowe.
O, miny weź. Więc jak państwo widzą, mamy teraz w ogóle pro ekwipunek. On ma dwie lecznicze, ja mam dwie bronie.
Ej, co to, to, co to jest cewka?
Co?
Co jest za cewka?
Jaka cewka? A, patrzysz.
No to jest...
Dobra, czekaj, masz miotacz płomieni.
Tak.
I daj mi healbik. Dobra, to ja to wezmę.
Co, myślałem, że ci coś lepszego dałem?
<laughs> Tak. Lewy, tak, środkowe to jest gaśnica, nie?
Aaaa!
No nie, co ty robisz? Ja się ogarnij, że to ci marnuje amunicję, tak?
O!
Więc uważaj.
Aha, widzę.
Weź się palę. Możesz mi nie podpalać? Najgorzej właśnie jest, kiedy na przykład cała drużyna, cztery osoby mają dać płomieni, wszyscy. Co to się wtedy dzieje, to jest po prostu chore.
Odejdź, duszo nieczysta.
Weź, właśnie, gin w płomieniach piekielnych, weź mnie ulecz. Mnie, nie siebie. Dobra, dzięki.
Dobra, idziemy.
Idziemy szybko, do winy trzeba iść. Ty do przodu, ja będę bił przodu. To w kółko też możesz się kręcić. To jest, do, to jest akurat dobra taktyka, wiesz?
Jak się używa tych min, co ja mam?
I, i, zostaw je na później.
Ale jak się używa ogólnie?
Jedno, jeden wciskasz, to jest, to jest, to, to jest ten akcesorium.
Chciałem... A mam dwanaście ich.
Weź, zaraz zginiesz.
A, faktycznie. Double leczenie. Double heal, double fun.
Tylko pamiętaj, jak jest jeden, to, to, nie, to nie napierdzielasz, tak? Bo tylko amunicję będziesz marnował.
Ała.
Dobra, idziemy.
A to twoje do gówno daje. To ci to dał takie coś.
Co, co mi to dało? No możesz mnie podpalać, tylko idziemy, idziemy w jednym szyku, nie?
Chodź.
Kiedy będą te duże plujki, te wiesz, które?
Później. Z- Weź, zaraz zginiesz.
Koniec amunicji.
Co? No nie mówię, nie marnuj amunicji, tak? Dobra, nie bierz tego, nie bierz tego. Tylko czekaj, nie próbuj robić tego, co ja robię, bo to jest w ogóle bóg, tak?
Wep... Chciał mnie wepchnąć. Skubany. To by w ogóle się Z zacięło.
Tak, no mówię, nie, te wciśnę przytrzymujesz Z, nie? To to ci wyskakuje to menu kontekstowe.
No.
Weź mnie.
Bzyk! Co to jest bzyk?
Jaki bzyk. A, bo ty po polsku grasz.
Nie wiem co.
Weź mnie ulecz, co?
Ej, ukradł.
Jeden magazynek ci został. <laughs>
Ej, co za złodziej?
Został ci jeden magazynek. Ej, co ty zostawiłeś? Nie, co zrobiłeś?
Ej.
Zabieraj to z powrotem.
To co tu jest?
A to, Boże, to ja zostawiłem, Jezu. Przez przypadek, dobra, chodź. Więc teraz tak, chwila prawdy.
Ej, ja...
Lecimy.
Jedynka. Jedynka. Co to jest?
To są właśnie te Tesla. No nie tak, kurde, gdzieś wszędzie je rzucaj, ale nie marnuj je od razu. Na, słuchaj, najpierw czekasz, się Tesle wykończą. Dopiero potem je rzucaj, bo tak będą się nawzajem przeszkadzać, bo ma, Tesle mają mało amunicji.
A co są te twoje?
No zobaczysz.
Cewka.
No bez sens zrobiłeś, bo te miny teraz nie dość, że nas będą, to jeszcze będą się przeszkadzać z minami nawzajem, tak?
No to mogę chyba je zabrać.
<coughs> To je podnoś, to podnoś te miny, ej. Podnoś te miny.
Nie, nie mogę.
Widzisz, co on to robi?
Ej, ej, ale jaki scumbag, nikt nie wszedł.
Co?
Nikt nie wszedł w moje miny.
Aha. Dobra, rzuc-, rzucaj te miny po całym. Albo jeszcze nie. To rzucaj, nie, nie rzucaj. Dobra, nie, już więcej nie rzucaj. No starczy. Po prostu nie dwie w jednym miejscu. Tak, do rogu, uważaj, bo ktoś to wejdzie. Ale tak, teraz jest chwila prawdory. Wiesz co, mogłem zrobić tak, że rzucam te miny i się wracam po tę apteczkę, wiesz? Już po te testy mogłem rzucić, bo one się nie marnują z czasem. Się amunicja zaraz kończy.
Pole minowe.
Uważaj, bo te, uważaj, bo te wybuchy ciebie będą ranić, tak, chodź tu.
Dlatego kampię w rogu.
No ale tak wrogo, że zaraz cię właśnie zabije. Możesz mnie nie palić. Dobra, rzucaj te miny tam.
Nie mam.
Nie masz już? Wszystkie poszły?
Tak.
Żal mi cię.
O.
Wal w sufit.
Wiesz, że możesz. Jak masz auto-aima, to właśnie można w to napierdzielać, nie? Cieszę się, że nie gram na trzecim poziomie trudności, bo potem na dole, jakbyśmy grali na, na już na trudnym, nie? To na dole będzie taki, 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 taki mini boss, co tak strzela strasznie, nie?
No.
Na dole stoi.
A.
Trochę było ciężko z naszym obecnym ekwipunkiem go zabić. Ps, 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 tak. Cóż za emo emocje, nie? Ps, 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 ps. Idziemy, panowie. Nie wy. Was nikt tu nie zapraszał.
To jeszcze nie koniec.
Nie?
A tu coś jest, tu coś jest.
Nikt tutaj nie zapraszał. Gdzie?
A co zrobiłem? Nie może?
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem. Myślałem, że to ta beczka coś daje. Może ta coś.
Może tutaj coś jest? Nie. No to wybuchające beczki są tylko, tak, Jezu.
A.
Dobra, udało się. Yes.
Czwane.
No, widzisz, dałem ci miotacz płomieni i wszystko. Z miotacza płomieni wszystko jest fajne. <coughs> Nie? Ej. Miotacza płomieni wszystko fajne jest.
O kurde, myślałem, że dwa levele.
O,
Adrenalinkę mam.